I witam wszystkich serdecznie, Daniel z tej strony. Dzisiaj na komentowaniu randomów na odnowie na dwójkę. Zobaczymy, co tu się dzieje i jak grają przeciętni gracze Warzone'a, bo zakładam, że na żadnego spocucha nie trafimy. Trafimy raczej na takiego przeciętnego gracza, który jest taki, wiesz, tak jak większość, tak? Ale tutaj nie, myliłem się. Mamy gracza, który coś tam ogarnia, trochę slajduje, szybko broni zmienia, ogarnia, którą broń chce, więc ten gracz jest w zdecydowanej mniejszości, czyli o może około pięć procent. Easy kill dla niego, S. Czyli to nie jest, to nie jest byle przeciętny gracz. Tamto już wyszedł, poddał się kompletnie. Już trzydzieści trzy osoby w lobby, więc ta odnowa... Problem polega na tym, że kiedy odnowa jest bardzo spocona, czyli po prostu jest mocne lobby, e, to dużo graczy wychodzi, albo lobby się szybko wybija. Więc jeżeli wam lobby się bardzo szybko wybija, w bardzo wczesnych strefach macie mało teamów, to znaczy, że lobby było mocne, ludzie się wybijają albo wychodzą z gry, różnie bywa. E, I to poniekąd nam sugeruje, że niestety skill-based matchmaking e, jest, jest zbyt mocny, nie? Bo, bo skoro lobby nie jest zdrowe, nie zostają gracze. Kurczę, mogłeś tego... Aj! Mogłeś tego Holgera wziąć z celownikiem. I koniec? Bo mówi się, że Black Ops sześć skill... Nie, przeżył, przeżył. Mówi się, że w Black Ops sześć skill matchmaking był za mocny. Ja osobiście za bardzo tego na multi nie odczułem, w sensie był średni. O, ja bym powiedział, że był średni. Nie był mocny, nie był słaby, był średni. E, ale ja mogłem mieć inne odczucie niż osoby w innej lokalizacji geograficznej, bo to też ma wpływ wbrew pozorom na to. Tego nie odrodzi. Tutaj powiedział mu, żeby się wy-, wykrwawić. Typus leciał tutaj z prawej strony, powinien go powalić, szybko dobije, żeby teammate. I let's go! Let's go! H R M K oddała. A M R K, przepraszam, od A M R, A M R K oddała. Więc wbrew pozorom to nie jest przeciętny gracz Warzone'a. To jest w miarę spocony gracz Warzone'a. To jest gracz, który jest w top pięć procent. Ja bym mógł trochę jakby przesadzić, powiedział top trzy procent graczy Warzone'a. Chociaż fakt faktem, w porównaniu do Warzona jedynki, to dużo graczy poprawiło swój gameplay i, i coś tam ogarnia, zaczynają robić slajdy, lepiej strzelają, część myszek przerzuciła się na pada, więc to też z tą siłą, jak z prawej strony wychodzi, e, z siłą asyst celowania, e, to też ma znaczenie. Chociaż Black Ops sześć uuu, Lucky usłyszał cię niestety. Gdyby cię nie usłyszał, dwie pesy wcześniej to by wygrał. Chociaż zobaczymy, jak będzie w Black Opsie, bo znerfili nam aim assist do trzech metrów, nie ma w ogóle. Już były dyskusje, słyszałem, nie wiem, czy to prawda, słyszałem, że były dyskusje, że zastanawiają się, czy on nie jest za słaby. Ja bym powiedział, że jest zbyt mocny nadal, w sensie fajnie, że nam znerfili, jest, nie ma asyst celowania i mówię to jako gracz na padzie oczywiście, nie ma do trzech metrów, bo faktycznie jest większa zabawa z tym wszystkim. Eee, jest e, większy skill gap, casualowość się podnosi wtedy, tak jak mówiłem zawsze. Ja bym jeszcze znerfił o trzydzieści procent i wydaje mi się, żebyśmy byli w miarę dobrym punkcie. Ale raczej tego nie zrobią.
To jest raczej marzenie ściętej głowy. Dobra. Jeden kill dla Sundowning i trzy cztery kille dla Niku, którego nie jestem w stanie wymówić. Więc co, obserwujemy typa, który ma trzy kille. Na zrzucie mamy B P pięćdziesiąt w conversion kicie. Bardzo fajna broń, przyjemna broń. Aczkolwiek ja preferuję Superi, moje Superi, który jest dla mnie najlepszą brońką. Niestety tu za termitem. Dobre, dobrze, że wycofał. Nie wiadomo, co tam się stanie u góry. Kupił sobie parę kewów. Ja tak, tak często robię. Nie musicie zbierać na skrzynkę. Możecie kupić sobie kewy za trzy cztery stówki. Temu wyskoczył. Dobry klej. Mm, Okej, ten sobie poradził, czyli zrobili chyba team. Pomóż teammate'owi? Nie, nie musi. Dobra, i mamy tutaj Bounty po prawej stronie. Nie, Bounty to był lotek. Złota maska, let's go. Skrzynkę z amunicją masz. Smoki się zawsze przydadzą. Chociaż o integracji z Warzone'em przypominam, że jak już będziemy mieli w listopadzie, grudniu mniej więcej, gdzieś na przełomie listopada, początek grudnia, będziemy mieli integrację z Black Opsem sześć, to już nie będzie plecaków. To znaczy, że będziesz mógł mieć tylko dwa smoki, tylko dwa granaty, dwa noże. Nie ma stakowania smoków, tarapaty, sando... Aj, poradził sobie. Dobry nóż do rzucania, czyli razem mają cztery kile plus... plus trzy, siedem razem killi mają. I radzą sobie. To jest jeden z tych lepszych teamów prawdopodobnie. szesnaście osób, czternaście osób w lobby. Mocne lobby. Mówiłem wam, że lobby się szybko wybija, ten tu na niego czekał, ale B P pięćdziesiąt nie dało rady niestety. Czemu on wybiega z B P pięćdziesiąt zawsze? Nawet nie zwróciłem uwagi, co ma na daleko. Pewnie S T G. Ale no mimo wszystko. B P pięćdziesiąt ma straszny damage na, na dalszy dystans. Mocny spadek obrażeń. Tamten dał radę tutaj sobie wejść na topa. Pewnie mu dał info, ilu tam typów wyszedł mu. Pocony gracz, nie, nie, nie byle jaki, nie byle jaki grajek robi takie triki i niestety przegrał tego one v one. I tutaj raczej jest G G dla niego. Tutaj mamy kolejny team, mocny team. Nie byle jaka osoba robi na zipce takie triki. Chociaż założę się, że on chciał do przodu wlecieć, a poleciał do tyłu, więc to mu trochę nie wyszło. Mimo wszystko wygrał ten fight. osiem sekund, wylądował gdzieś bezpiecznie, ma dropa. Więc ja się bardzo cieszę, że nie będzie tych plecaków. Ale Steamki, jeżeli Steamki zostaną takie, jakie są w Black Opsie sześć, czyli one działają na te... Uuu, specjalista mu wyszedł z skrzynki, co to ma być? Ale fart. Eee, jak będą działały tak jak w Black Opsie sześć, czyli natychmiastowo i dadzą boosta do prędkości, to sprawi, że faktycznie będzie miało sens używać Steamek nad... E, znaczy Steamek i granatów dymnych do rotacji. Tarapaty. Dobrze, że odpuścił, dobrze, że odpuścił, bo się dobrze nie wcelował. Claymore nie zwrócił uwagi, niestety zmienił broń akurat jak wychodził. Ale jego teammate sobie dał radę, plus jeszcze jeden typ na niego wychodzi, będzie miał fight od razu, chciałbym go zobaczyć. Nie, to są dwa różne teamy. Nie, to był on. A nie miał skina innego? Który miał tego złotego skina? Musiałem się pomylić.
Ale tamten się odrodził, więc mimo wszystko żyją.
Windows closed. Back to standard procedure.
Teraz on powinien trochę poszybować dłużej, nie poszybował dłużej. I G G's. Nie poszybował, nie poczekał na teammate'a. Bez sensu. Mógł poczekać na teammate'a. Od razu lądował. Przeliczył się. Dobra, mamy kolejny team.
Fire sale active.
Kanna Cup.
Station prices have been reduced.
Kanna Cup. Kanna Cup ma tarapaty. Podjeżdża dwóch, dwóch typów, ale ciężko ocenić z której strony. W sensie wiadomo, że... O, na dole jest, widział jego łeb. Tak, na dole są tylko drzwi, więc na pewno jest pod tobą.
You made it to the top ten.
Teraz ci będzie tu wychodził. Zaznaczyłeś go, bo masz specjalistę. Nie rób tego, nie strzaluj go. Dobrze, że zrezygnował. No i tutaj mamy tych bardziej przeciętnych graczy, którzy nie slajdują, którzy grają ostrożnie. Bomb drone w takim miejscu jest bardzo ryzykowny.
Get ready. Resurgence window's about to close.
Nikt mu przez okno raczej nie wleci, ale odpuścił bomb drone'a bardzo dobrze. Ma S T G. Szkoda, że nie widzimy, jakie ma perki. S T G jak dziewięćdziesiąt procent lobby ma S T G. S T G nadal jest w złym miejscu. Albo inaczej, nie tyle co S T G jest w złym miejscu, pozostałe bronie są w złym miejscu. S T G może być takie, jakie jest. Ja bym może dodał, nie wiem, zmniejszył prędkość pocisków, jakoś zbalansował te S T G. Dał większą karę do A D S-a, prędkości pocisku, może recoila, tylko jedną z tych rzeczy, jedną z tych rzeczy.
Gas is inbound.
Ja jestem bardzo fanem tego zastosowania, jeżeli broń jest mocna, musi być trudniejsza do kontroli. Tego chyba raczej nie przeskanujesz, ale dobre strzały w głowę. Dostał nalot. Mógł patrzeć, mógł dalej patrzeć, nalot poleciał, mógł dalej patrzeć, żeby, żeby, żeby zbić go w momencie, kiedy będzie wyskakiwał. Teraz to już za późno, go już tam nie ma. Ktoś biega pod nim, na pewno o tym wie, słyszał. Dziwne audio. Wydaje się, był, wydaje się jakby był nad nim. Te audio jest popaprane, chyba że on jest nad nim. Nie, no nie, są pod nim. Aj, dałeś się złapać. Dałeś się złapać, teammate pomógł. Plus jeszcze jeden jest. Superi plus S T G, dobry build do Superi, movementowy. Specjalista tu leżał. Oj, no i sobie dał radę. Ragnar sobie dał radę. Mamy skrzynkę z ammo. Ragnar z pięcioma killami.
Resurgence has been deactivated. This is the end game.
Hub z trzema killami, razem osiem, czyli porównywalnie do tego poprzedniego teamu. Maseczki gazowe są i szykują się na endgame. Zostały tylko trzy teamy oprócz nich, cztery teamy, dwie solówki i dwa razy duo, już trzy razy duo. Więc mamy dosyć sporą strefę i tylko cztery teamy. W takiej strefie powinno być przynajmniej sześć teamów moim zdaniem. Więc albo coś nie tak jest z prędkością odradzania, albo coś jest nie tak z tym lobby. Moim zdaniem my już skończyliśmy często mecze, kończymy przy trzeciej strefie. Jeżeli lobby jest mocne albo, albo, albo za słabe.
Losing ground. Move it.
Zrobili dropa. Czyli w ostatnim sklepie przy wodzie są typy. Jak oni sobie wezmą, bez sensu wchodzić maksymalnie na górę, bo tutaj i tak strefy nie będzie. Ja bym tutaj B S P kupił. Mają siano, mają siano. Aha, na prisonie są. No to teraz B S P za późno, raczej nie kupicie. Dobra pozycja, aczkolwiek jeżeli prison się wceluje i pójdzie na ten mur, to będzie przerąbane, zwłaszcza jak jakiś nalot pójdzie. Cały czas jest jedna solówka gdzieś skitrana. Raca się przyda. No, ten prison będzie problemem. Ten prison będzie problemem. Ja bym sforsował ten sklep, jakiś nalot, jakieś B S P, kurde, mają zbyt dużo siana. Zbyt dużo siana. Powalisz go... Dobra, dasz noka? Dasz noka? Ale da, nawet jakby dał noka, to raczej by to nic nie dało, bez kill sticku. Teraz tak, prison musi zeskakiwać na nich. Ja bym na ich miejscu spróbował skrócić ten prison. Albo spuszował agresywnie już ten team, albo bym skracał prison, aby utrudnić im rotację właśnie do strefy. Bo bym wtedy ich powalił i miał high ground jeszcze na tym murku, po lewej stronie. Oni stoją w miejscu, gdzie nie mają strefy, więc albo ich złapie prison, albo ich złapie prawa strona. Ewentualnie jeszcze będą mogli mieć strefę tutaj na dole przy samej krawędzi, tylko nie wiadomo, gdzie jest to solo.
Gas is closing in.
Okej? Trochę za późno, ale może być. Muszą się śpieszyć. Najgorzej, tu mają strefę. Tu mają strefę. Gorsza strefa niż ci... Dobra, nalot mają. Tego nie wiedziałem. Póki ten nalot jest, ja bym to puszował. Póki ten nalot jest, ja bym to puszował. Tylko uważaj plecy, bo jak ci zaraz plecy wejdzie, powinien być knock, powinien być knock. Dobry knock. Teraz na prawo bym mógł wejść. Ewentualnie na prawo bym mógł wejść. Mogliby mu flankę zrobić i w dwójkę go spuszować. No i to bardzo dobrze, bardzo dobrze. I, i tak go muszą wypełnić z tej strefy. On tu wybiega, jest na topie, tego nie przewidziałem. Ale ma selwa, ma selwa, nice. Ale dużo nalotów. Już kurczę. Tamten dobrze pomyślał, wszedł sobie topa. Na chwilę. Nie przewidziałem tego. Myślałem, że będzie forsował strefę. Rozdzielili się, zobaczymy, jak Ragnar sobie poradzi z tym ostatnim typem. I Ragnar niestety przegrał jeden v jeden. Ragnar przegrał, ten się skewuje. Już masz racę. Masz racę. Nie zauważył, zapomniał, że ma racę, ale szkoda. Szkoda, bo jest jeden v jeden v jeden. Z... Przypomniał sobie, że ma rację, ma kawałek maski, więc jeszcze może szybko zrotować sobie. Zobaczymy, co robi Ragnar. Zobaczymy, co robi Ragnar. Ragnar puszuje. Ragnar daje info, to ja... Ja bym lądował z, ka z, z kapem. Kap musi, kap musi forsować... Kap musi forsować tego fighta tutaj na dole z tym typem. Najgorzej jest to, że ten moskit tam jest. Ten moskit... G G. G G. G G, G G, G G. Dobra, szybko kap. Zobaczymy, co on zrobi.
Puszujecie? Dwóch czy jeden? Połóż się. Dawaj, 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 dasz radę, dasz radę, dasz radę się schować tu. Let's go! Dobra, teraz musi na spokojnie, na spokojnie. I ma czterech typów, dwa teamy. jeden v dwa. Czyli ma dwóch typów plus jeden typ. Więc byle żeby się z tego zrobiło jeden v jeden v jeden. Nice. I mamy jeden v jeden. Dobra, kap. Dobra, kap. Jeden jest pod tobą prawdopodobnie. Pro, po, prawdopodobnie. Ta, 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 pod tobą jest, pod, pod tobą jest, pod tobą jest, pod tobą jest. Musisz tego jeden v jeden wygrać. Dawaj kap, dawaj kap. Let's go! Ugrał to! <laughs> Zajebiście. Zajebiście ugrany meczyk. Dobre, dobre, fajnie. Wiedział, że jest pod nim. Od razu się wcelował, przygotował się na fighta. Nie, i go złapał w momencie, kiedy ten kewa zakładał, więc idealnie się wkleił, wycentrował, pum, win. Pięknie, bardzo dobrze, udało się. Super meczyk. No i co? Ponadprzeciętni gracze. Oglądaliśmy samych ponadprzeciętnych graczy, że tak powiem, takie dobre lobby, dobry mecz, dobry mecz. Dobra, dziękuję bardzo za uwagę, dziękuję za bardzo za oglądanie. Zostawcie te łapeczki w górę, jeżeli jesteś tu nowy i chcesz więcej takich filmów, dawaj suba, będzie mi bardzo miło, trzymajcie się i do zobaczenia.